Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Boże, jak dawno mnie tutaj nie było z tego miejsca, jak dawno się z Wami nie witałam, ale tak już czas wrócić na ziemię, do rzeczywistości. Dziś wracam do pracy. Pierwszy dzień i mam takie wrażenie, nie wiem, czy Wy też tak macie, ale zawsze po urlopie ja to zawsze się tak czuję, jakbym szła serio, ale pierwszy dzień w ogóle do mojej nowej pracy. Ale nic to. Jestem zadowolona, w miarę wypoczęta. Dzisiaj powiem Wam, że nawet nie wiem, jak miałam się ubrać, bo sprawdzałam pogodę i ma być prawie 28 stopni, w co wątpię, no ale może akurat. Ale wzięłam sobie taką, wiecie, koszulę, do tego mam czarne spodnie. Założę może jakieś sandałki. Nie chcę dzisiaj, wiecie, żadnych adidasów, ani żadnych szpilek. I tak dzisiaj Obsession Calvin Klein, makijaż standardowy w moim stylu. No i jakoś dzisiaj miałam też ochotę na takie czerwone, karminowe, może nie karminowe, takie lekko różowe usta. Tak. I tak dzisiaj będę sobie śmigała. Powiem Wam, że z jednej strony się cieszę, a z drugiej strony jeszcze chciałabym tak mieć co najmniej z 3-4 dni tego urlopu, bo przyznaję, że 5 dni to trochę za mało. No, praktycznie jeden dzień to taki, wiecie, na aklimatyzację, na podróż, na ogarnianie tej rzeczywistości. No ale cóż, jeszcze też planuję urlop, może w sierpniu, może we wrześniu, zobaczymy. Niemniej jednak, kochani, zapraszam Was oczywiście do oglądania i tradycyjnie zasiadajcie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę, a my co? Zaczynamy.
I może już tak od samego początku, jak już tego vloga rozpoczęłam, to otwórzmy sobie jedną paczkę. Zamówionko, mamy paragon, ale to za chwilkę. Zamówiłam sobie, zobaczcie co. No dalej. Zamówiłam sobie taką butelkę na oliwę. Co prawda ona nie jest duża, ale bardzo mi się spodobała. Jest taka metalowa. Ile ona ma? 200 ml? Chyba 200 ml. No, była dość droga, bo to jest stal nierdzewna, więc 100 zł, 107 dokładnie, 107 i 90 groszy. A tu mamy jakiś rozmiar, ale nie wiem, co to oznacza. No nic, w każdym razie przeleję sobie na pewno z tych butelek, bo ja wiecie co, nie lubię trzymać tych butelek, czy to z Biedronki, czy z Lidla, czy nawet z Carrefoura, a myślę, że to akurat będzie bardzo ładnie i estetycznie wyglądało właśnie w tym miejscu, gdzie stoją te wszystkie moje i przyprawy, i oliwy.
No, jestem bardzo zadowolona z tego zakupu. Dzisiejsze moje śniadanie, ale powiem Wam, że jestem tak zła, bo się zagadałam, kurczę, i wyszło mi jajko na twardo. Demet. No ale nic, troszeczkę majonezu, u mnie jak zawsze winiary, dajcie znak, w jakim Wy jesteście teamie. Ja tylko winiary. Do tego kanapeczka z żółtym serem, voila. Tak więc kochani, jeżeli coś jecie, życzę Wam smacznego, a my widzimy się dosłownie za chwilkę. Jak fajnie, że mam taki też wolny dzień. Wzięłam sobie, wyczyściłam jeszcze te puszki, to znaczy no włożyłam do zmywarki po prostu. Tu już umyłam gazówkę, jest czyściutka. Tu mam resztkę naleśników, ale teraz tym się nie zajmujemy. To jest ta butelka na oliwę, też wyjęłam ją dopiero ze zmywarki, ale nie mam świeżej oliwy, więc na razie nie będę przelewała. Te, które mam, kupiłam, chyba pamiętacie, na Allegro. To już jest prawie końcówka, którą dostałam od mojej Arletki z Grecji. A tutaj jest końcówka, zaraz Wam pokażę. No naprawdę, zobaczcie, jest końcówka takiej ostrzejszej, którą zrobiłam z tutaj, no, papryczkami chili, więc nie ma sensu tej przelewać. Więc jak tylko kupię nową, to wtedy wleję sobie do tej buteleczki. A tutaj mam olej lniany. Ja wiem, powinnam go chyba raczej trzymać w lodówce, nie? Ale dobra, ja dość często tego używam, więc no trudno. I tak to u mnie tutaj wygląda. A to jest ten, no mówcie, młynek z przyprawami ostrzejszymi chili, który przywiozłam z Lidla z, Boże, no z Gdyni. Ten jednak przywiozłam, bo tam praktycznie tego nie używałam. Tutaj jest miód, a niech on sobie tutaj będzie. Ale wiecie co, mam taki fajny pojemnik do miodu. Może przeleję, będzie ładniej to wyglądało. Zobaczymy. A i tutaj jeszcze mam oliwę z truflami. O, właśnie mi się akurat skończył zapisywać film, więc super. To jest oliwa z truflami, którą dostałam od kolegi z pracy, z Włoch, bo był we Włoszech, więc taką buteleczkę mi przywiózł. Nie muszę Wam chyba tego przypominać, bo to jest z Temu. I tutaj mamy wykałaczki. No, dalej. No, a tutaj sól, pieprz, voila, więc myślę, że tę buteleczkę, gdzie ja ją postawię? Może tutaj przełożę. Tę buteleczkę będę tu trzymała. Jak myślicie? Ładnie to będzie wyglądało? Trzeba będzie pomyśleć. No dobra, ale na razie odstawiamy, bo oliwy nie ma. No, zaraz muszę wyczyścić ten mój czajniczek. Tutaj jest resztka pomidorowej, którą gotowałam. A, i teraz muszę wyjąć te wszystkie elementy Do mojej gazówki. Czy Wy też te wszystkie elementy myjecie w zmywarce, czy myjecie wszystko ręcznie? Nie wiem, powiem Wam, że mi jakoś nie chce się myć tego ręcznie, jakoś tak te wszystkie ostrzejsze elementy mnie denerwują, wkurzają. I wolę to wszystko, wiecie, raz na jakiś czas, no, staram się raz w tygodniu to robić, włożyć po prostu do zmywarki i wiem, że to mi porządnie wymyje. Więc takie dzisiaj u mnie rzeczy się dzieją organizacyjne, ale tak powiem Wam, uwielbiam i kocham. A, znalazłam ten pojemnik na miód z Home and You, ale wiecie co? On jest za duży. On jest za duży jak na taką małą ilość miodu. Tak, zobaczcie, Home and You, musiała to jeszcze wyczyścić, ale bardzo brzydko by to wyglądało, zobaczcie. Jakby się, nie, to za dużo, to się w ogóle by tu nie mieściło. Nie. Jednak niech to sobie zostanie w słoiczku. Teraz ładniej to będzie wyglądało, a to wykorzystam przy jakiejś najbliższej okazji. No. Ale ładny jest, prawda? Bardzo mi się podoba. A i tak jeszcze odpalam kamerę, bo muszę kawę wsypać. Tej jeszcze nie miałam, dostałam ją od koleżanki i przesypię sobie do jednego pojemniczka, ale teraz tak się zastanawiam, bo nie wiem, gdzie, wiecie co, umieścić to wiaderko na lód. Więc na razie to może będzie stało tutaj, a tu postawię tylko jedną puszkę albo jedną na drugą. Albo jak to będzie wyglądało? Czekajcie, czy to w ogóle... W sumie nie byłoby takie złe, no ale to tak brzydko wygląda. Nie. No nic. Zobaczymy, jaka będzie ta kawa. No pachnie dość ładnie. Zobaczymy, czy ona będzie akurat w moim smaku. Na razie no muszę zdradzić Kimbo, no cóż. Tak czy inaczej będzie testowanko i na pewno dam Wam informację zwrotną, a marka to Astra. Nigdy jej nie piłam, więc zobaczymy, jak ona mi się sprawdzi. Zobaczcie, wsypałam też tą kawę i widzicie różnicę? Tu jest resztka Kimbo, a tu jest ta, którą teraz dosypałam. No, różnice w ziarnach, kolorze chociażby i w paleniu ja widzę. No więc no zobaczymy, czy to more to będzie to, co mi przypadnie do gustu. A tutaj co my mamy? Czy to jest 100% arabika? Czy to jest jakaś mieszanka? Kurczę, no nie jest napisane. No nic, no zobaczymy. Intensywność, jak widzicie, i kwasowość jest 5 na 10. Zobaczymy. Dam Wam na pewno znak, tak czy inaczej.
O, kawiarka uzupełniona, wyczyszczone, wszystko pięknie, ładnie. To zaraz wyrzucam do śmieci. Tu postawiłam na razie jedną tą puszkę. Tu jest właśnie ten pojemnik na lód. Biorę się zaraz za czyszczenie tego dzbanuszka. Tu już położyłam wszystkie te elementy. I tutaj jeszcze chyba, tak, tu jeszcze muszę tylko położyć kurki do gazu. I voilà, w sumie tę część mam już ogarniętą. Dawno nie paliłam żadnego wosku, a jak wiecie, mam ich sporo. Jeszcze tutaj w tym, poczekajcie, otworzę. O, kolejne, które są rozpakowane. No i na jaki ja miałabym teraz ochotę zapach? Kurczę, powiem Wam, że nie wiem, tak to zawsze świecę, świecę, świecę. Ale może czas właśnie na jakiś fajny zapaszek. Tu na razie mamy Yankee Candle. To na pewno nie, bo to jest za ciężkie na teraz. Tu mam jeszcze pootwierane. Może te bym w końcu wykończyła do końca. To jest zapach świeży, morski. Tak, właśnie na ten mam dzisiaj ochotę. A tu jeszcze mam jakiś otwarty. Czekajcie. I to wyrzuciłam. Mądre to. O Jezu, ten Midsummer Night. To jest przepiękne. Miałam świecę. Piękny to jest zapach. Ale taki na wieczór bardziej. Teraz jeszcze mamy to południe, więc chyba tak, decyduję się na ten. Te na razie muszą jeszcze zaczekać na swój dobry czas. A tu mam, moi drodzy, czekajcie, muszę to tak przesunąć. Zapachy z Kringle, też przepiękne. Też takie, na które... O, to jest chyba nawet to samo. Nie, to nie jest to samo, myślałam. Więc myślę, że niebawem chyba zacznę częściej palić właśnie te woski, żeby je powypalać. Na razie, jak widzicie, nie kupuję ani żadnej świecy, ani żadnych wosków, bo serio, ale tych zapasów mam bardzo dużo. Więc dziś raczę się tą cudownością. A Wy wolicie woski? W ogóle palicie woski? Jeżeli tak, to czy Yankee Candle to jest wasza ulubiona marka, czy jednak wybieracie na przykład Kringle albo Woodwick? I czy macie swój jakiś taki ulubiony zapaszek? Jestem bardzo ciekawa, kochani.
Ja wiecie co, szykuję się już do pracy. Jeszcze tutaj mam mój wrzątek, zaraz sobie będę go dopijała. Ugotowałam sobie jajka, zaraz je też muszę spakować na pierwsze śniadanko. I powiem Wam, że tak, pogoda u nas się zrobiła fatalna, bo pada, jest troszkę chłodniej, no ale nic to. Ja nie wiem, czy jeszcze coś powinnam założyć, jakiś płaszczyk, czy jakąś kurteczkę. Zobaczymy. Ale tak, cieszę się, bo jak widzieliście, ogarnęłam w końcu moją kuchnię. Jak widzieliście również w poprzednim vlogu, ogarnęłam sypialnię. Tak jak powiedziałam, tam co prawda nie jest za ładnie, nie jest tak, jakbym sobie życzyła. Niemniej jednak są rzeczy, które będą sprzedawane. Fajnie dziękuję, bo trzy dziewczyny się do mnie odezwały na Instagramie z prośbą o to, żebym podała, jak się właśnie nazywam na Vinted. Więc cudownie, dziewczyny, przebierajcie, wybierajcie, co tam, na co tylko macie ochotę. Ja większość rzeczy zdjęłam ze stanu, natomiast sukcesywnie będę pojedyncze rzeczy tam dodawała, wrzucała, więc tak jak powiedziałam, jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was do szperania, buszowania na tym moim profilu. I teraz tak, moi drodzy, jak robiłam te porządki, kurczę, powiem Wam, że skusiłam się na jedną świecę. Wiem, miałam już niczego nie kupować, miałam już, że tak powiem, zamknięty budżet, jeżeli chodzi o kupowanie jakiejkolwiek świecy do domu, ale ona była na mojej liście i stwierdziłam, że no trudno, jest w bardzo dobrej cenie, biorę. Więc zobaczymy, czekam teraz na przesyłkę. I to jest tak Yankee Candle, więc być może kogoś też akurat tą świecą zainspiruje. Jak przyjdzie i będzie wszystko z nią w porządku, to postaram się ją Wam również podlinkować. I tyle, moi drodzy. Pozwólcie, że ja dopiję ten wrzątek, wezmę jeszcze, ogarnę te jajka, a ja tymczasem zakończę tego vloga. Bardzo, ale to bardzo, kochani, Wam dziękuję. Mam nadzieję, że Was zmobilizowałam, zainspirowałam do ogarniania kolejnej przestrzeni w Waszych mieszkaniach, domach, whatever. A my widzimy się w następnym moim odcinku. Do następnego. Ciao!